Halo, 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 witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z cyklu Zakręcone Pytania. A jest to kanał Ksiądz na Rowerze. Oczywiście serdecznie zachęcam do zasubskrybowania go, jeśli ktoś tego jeszcze nie uczynił. Zwłaszcza tę prośbę kieruję do tych wszystkich, którzy łączą się z nami za pośrednictwem radia, czy to Radia Doxa, Radia RDN Małopolska, czy RDN Nowy Sącz, a także aplikacji podcastowych. Zajrzyjcie na YouTube'a, zostawcie suba, bo dzięki temu kanał może się rozwijać i ja mogę tworzyć dla Was kolejne zakręcone pytania. A dzisiaj zakręcone pytanie, myślę, że bardzo ciekawe. Ci, którzy gdzieś obserwują mnie w mediach społecznościowych, ale tutaj także i na YouTubie, to wiedzą, że dostałem pieska. Mam pieska na plebanii, małego labradora, znaczy on nie jest mały, bo jest dość spory i rośnie i to bardzo szybko. A jak piesek, jak zwierzątko, to oczywiście wiadomości od Was. A czy pieski idą do nieba? Czy zwierzątka, nasze ukochane zwierzątka też pójdą do nieba? No więc dzisiaj postaram się na to odpowiedzieć. Zapraszam do wysłuchania, do obejrzenia tego zakręconego pytania. Zatrzymałem się przy pięknej kapliczce niedaleko Wierzbna. Z tyłu jest panorama na Gromnik. Dzisiaj troszeczkę zachmurzone niebo, więc tak dokładnie nie widać. Zresztą kamera to nigdy w pełni tego wszystkiego nie odda, ale rzeczywiście bardzo piękne miejsce. No i w tym pięknym miejscu trzeba powiedzieć o tych naszych pięknych relacjach, jakie często żywimy do tych naszych pupili, do tych naszych zwierząt, które potrafią się przywiązywać, które pokazują tęsknotę i gdy się wraca po wielu godzinach z pracy, czekają wiernie przy drzwiach, machają ogonem, jak człowiek wchodzi, wrzucają się na niego, zaczynają lizać. No, gdzieś to jest bardzo przyjemne, tak mam teraz z tym moim Frodem, gdy wracam po wielu godzinach ze szkoły, no to on tam wiernie czeka i jest uradowany, że człowiek wraca. No ale jak wszystko na tym świecie, to i zwierzątka przemijają, i zwierzątka odchodzą, przychodzi ich czas, że muszą z tego świata odejść. No i co z nimi się dzieje? Czy mój pies pójdzie ze mną do nieba? No myślę, że jest to pytanie, które zadaje sobie wielu wierzących, którzy kochają swoje zwierzątka, które kochają swoich pupili, czy to pieski, kotki, czy co tam mają.
Każdy gdzieś już ma swoje jakieś tam upodobania. No i gdy przychodzi chwila rozłąki z nimi, gdy odchodzą z tego świata, no to takie pytanie ciśnie się gdzieś tam na usta, czy pojawia się w głowie. Czy mój pies pójdzie ze mną do nieba? Co na to wszystko Kościół? Katechizm Kościoła katolickiego, no bo tak naprawdę jest to ta nasza wykładnia wiary, tak na marginesie bardzo serdecznie zachęcam każdego, żeby sobie ten katechizm zakupił albo gdzieś w internecie znalazł w formie online i czytał, bo tam naprawdę są odpowiedzi na wszystkie chyba nurtujące nas pytania odnośnie naszej wiary, więc naprawdę z głębi serca polecam katechizm, żeby czytać Pismo Święte, to jest podstawa. No i właśnie katechizm jako gdzieś wyraz tej tradycji, no bo dobrze wiemy, że Kościół jest oparty na dwóch fundamentach, na Piśmie Świętym i tradycji, więc czytajmy Pismo Święte, bo to jest to Boże Słowo, które buduje naszą wiarę. Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słyszy, jest Boże Słowo, ale z drugiej strony sięgajmy też po tę tradycję, czyli w tym wypadku najprostszy sposób to zacząć czytać katechizm Kościoła katolickiego. No i otóż katechizm mówi, że tylko i wyłącznie człowiek ma duszę rozumną. I ta dusza rozumna jest nieśmiertelna, jest stworzona na obraz samego Boga. No i gdy przychodzi nasz kres, gdy my umieramy, nasze ciało obumiera, to dusza oddziela się od ciała, no i idzie na sąd, a później dobrze wiemy z tych rzeczy ostatecznych niebo albo piekło, więc miejmy nadzieję, że niebo. No a co ze zwierzętami? Jeśli tylko człowiek ma duszę rozumną, to czy zwierzę ma duszę? No właśnie, jak to zrozumieć? I tutaj przychodzi nam z pomocą również nauka Kościoła, dokładnie święty Tomasz z Akwinu. Jeden z największych teologów w dziejach historii Kościoła, obok świętego Augustyna tak naprawdę najwybitniejsza postać pod tym względem teologicznym. On ukształtował teologię na wiele, wiele lat. Jest to słynny tomizm, który przez wieki nauczano na wydziałach teologicznych, więc chyba człowiek wie, co mówi. I otóż on stwierdza w ten sposób, że zwierzę ma duszę. Nierozumną, ale duszę ma. I otóż zwierzęta mają też swoją duszę, też nieśmiertelną, ale trochę w inny sposób. Nie duszę rozumną tak jak my, tylko tak zwaną duszę zmysłową. Dusza zmysłowa, która oddziela się także od tego ciała zwierzęcego, no ale to nie jest taka dusza jak nasza, nie dusza stworzona na obraz i podobieństwo Pana Boga. Więc dusza zmysłowa jest. Nierozumna, tylko zmysłowa. No i moi drodzy, no jeśli jest dusza, no to jest to dar od Pana Boga i tak jak dusza ludzka idzie do nieba, miejmy nadzieję, tak co się dzieje z tą duszą zmysłową zwierzęcia? No i tutaj jest nauka, że jest ona ściśle powiązana z ciałem, więc przestaje istnieć w momencie śmierci naszego ciała. No ale z drugiej strony też miejmy świadomość, że Pan Bóg jest większy od nawet naszego tego rozumienia I jak najbardziej taką duszę zmysłową także może ocalić, co więcej, może ją przywrócić. Przywrócić może ją do istnienia. No nasza dusza, dusza ludzka jest nieśmiertelna w sensie takim, że nic jej nie unicestwia. Dusza zwierzęcia w chwili śmierci także obumiera, ale to nie znaczy, że Pan Bóg nie może jej wskrzesić, nie może jej przywołać znowu do życia. A dlaczego może? No jest to związane z tym, jak my przeżywamy i jak rozumiemy, czym jest niebo. Święty Paweł pisze takie słowa, że całe stworzenie jęczy i wzdycha w oczekiwaniu na odkupienie. I tutaj, moi drodzy, ja to mówiłem także w poprzednich odcinkach, że gdy Pan Jezus odkupił człowieka, to odkupił człowieka całego. Odkupił jego ciało, odkupił jego duszę, ale też to odkupienie ma dotyczyć tak naprawdę całego stworzenia. I tutaj, gdy mówimy o Apokalipsie świętego Jana Apostoła, gdy nastanie nowa ziemia i nowe niebo, gdy nastąpi zmartwychwstanie umarłych, nastąpi przemienienie świata, czyli odnowienie tego świata, całego świata, czyli wraz z wszystkimi stworzeniami, które na tym świecie istniały. Więc tutaj mamy tę nadzieję, że także te nasze zwierzątka, które gdzieś umierają, że one także zostaną przez Pana Boga uratowane, że zostaną przez Pana Boga wskrzeszone, że zostanie im przywrócone życie. A z drugiej strony oczekujemy właśnie jako stworzenie, cały świat oczekuje tego wszystkiego, co się stanie na końcu czasów, a oczekujemy to w niebie. No i teraz, jeśli niebo każdy z nas ma przeżywać jako stan szczęścia, to jeżeli człowiek miał jakąś głęboką relację ze swoim zwierzęciem, ze swoim pupilem, no to czy w tym niebie tego pupila może zabraknąć? No sami rozumiemy, że gdy idziemy do nieba, że jest tam stan szczęścia wynikający z Pana Boga, że ta nasza miłość jest do Niego wtedy pełna i że tę miłość przeżywamy w 100%, no to nie może tam zabraknąć również tego, co żeśmy darzyli miłością za naszego życia. W tym wypadku zwierzęta, zwierzęta, które nie mają wolności, że mogą Boga odrzucić tak jak człowiek, no bo ktoś tu zaraz może powiedzieć, no to jeśli kogoś żeśmy kochali za życia, to on po śmierci też musi się znaleźć w niebie, no bo żeśmy go kochali, a on tymczasem jest z tej drugiej strony. No ale człowiek w porównaniu do zwierzęcia ma wolną wolę i może decydować, może Boga odrzucić, a tymczasem stworzenie, całe stworzenie tej wolności, tej wolnej woli nie ma. To znaczy, że jest przez Pana Boga także odkupione i tutaj jest troszeczkę inna sytuacja niż z człowiekiem. Więc jeżeli szczęście mamy przeżywać tam po tej drugiej stronie, no to nie może tam zabraknąć również tych naszych pupili, którzy tyle szczęścia nam sprawili. To święty Tomasz z Akwinu właśnie podkreślał, że Bóg może w swoim miłosierdziu przywrócić stworzenie w nowym świecie. I nie dlatego, że muszą tam być, ale dlatego, że Bóg chce nas obdarzyć pełnią szczęścia. Więc jeżeli właśnie te nasze zwierzątka sprawiały nam szczęście, no to Bóg chce nam to szczęście na nowo ofiarować. Że chce nam dać pełnię radości i tylko On może nam ją dać. Dlatego jest to chyba taka bardzo piękna perspektywa odnośnie tego naszego rozstania z tymi pupilami, z tymi zwierzątkami, z tymi naszymi pieskami i kotkami, że jednak Pan Bóg jest w mocy przywrócić im życie, byśmy my z nimi również naszą wieczność przeżywali. I pamiętajmy, że niebo to nie jakaś bajkowa kraina, gdzie siedzimy sobie na chmurkach z harfami w ręku, z aureolą nad głową i tam po prostu śpiewamy hymny na cześć Pana Boga. Oczywiście to śpiewanie jak najbardziej będzie tam obecne, ale to nie jest właśnie takie wyobrażenie nieba. Niebo to rzeczywistość pełni, pełni miłości, pełni radości, pełni szczęścia, pełni dobroci, bo tam będzie Pan Bóg. No i Pan Bóg jest w mocy wszystko naprawić, całe stworzenie przywrócić na nowo do życia, byśmy tę pełnię przeżywali. Nie wiemy do końca, jak niebo będzie wyglądało, ale jednego jesteśmy pełni. Niczego tam nam nie zabraknie w przeżywaniu szczęścia, więc również mamy nadzieję, że te nasze ukochane zwierzątka też tam się znajdą. I musimy pamiętać, że nie ma jednej takiej pełnej odpowiedzi teologicznej. Kościół nam jej nie daje w pełni, tak w 100%, czy nasz pies będzie z nami w niebie, ale możemy ufać, że Bóg jest miłością i miłość nigdy nie może zostać zapomniana, więc również te nasze zwierzątka nie mogą być przez nas zapomniane po tej drugiej stronie. Jeśli twoja więź z ukochanym zwierzakiem była szczera, pełna, była czysta i dobra, to wierzę, że Bóg o tej więzi, o tej relacji nigdy nie zapomni i że ta miłość będzie przez Niego zachowana także w wieczności. A ty jak myślisz? Twój pies będzie z tobą w niebie? Daj znać w komentarzu, z chęcią przeczytam, co wy myślicie, jaką macie nadzieję i taką nadzieję jak najbardziej jako osoby wierzące żywić możemy. Więc dziękuję serdecznie za uwagę. Komentarze są do waszej dyspozycji. Także w komentarzach możecie pisać swoje zakręcone pytania, na które postaram się w najbliższym czasie odpowiedzieć. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia już niebawem.